Bycie dobrą osobą jest na powierzchni jedną z cnót najbardziej cenionych przez społeczeństwo. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni, aby być uprzejmymi, hojnymi i wyrozumiałymi. Jednak Carl Jung, jeden z najwybitniejszych psychologów dwudziestego wieku, ostrzegał nas przed ukrytym niebezpieczeństwem związanym z nieustannym dążeniem do bycia dobrym, tłumieniem własnego cienia. Nadmierna dobroć, pozbawiona świadomości, może stać się ciężarem niszczącym autentyczność i zdolność do samoobrony. Rada Junga, choć może wydawać się mroczna, nie polegała na odrzuceniu dobroci, lecz na jej zrównoważeniu poprzez uczciwą akceptację całej naszej istoty, łącznie z tymi ciemnymi aspektami, których unikamy. Jung zasadniczo mówił, jeśli nie zintegrujesz swojego cienia, to on będzie tobą kierował w sposób, którego nawet nie zauważysz. Ta prawda może być niewygodna, ale jest kluczowa. Zbadajmy więc ten koncept głębiej i zrozummy, w jaki sposób dobre osoby mogą sabotować same siebie, zaprzeczając własnej ciemności. W wielu społeczeństwach idea dobroci jest utożsamiana z uległością i bezwarunkowym altruizmem. Jung jednak ostrzegał, że ślepa dobroć może stać się więzieniem. Pomyśl o tych, którzy zawsze mówią tak, nieustannie poświęcają się dla innych i za wszelką cenę unikają konfliktów. Ludzie ci są często chwaleni za swoją łagodność i hojność, lecz za tą maską absolutnej dobroci mogą kryć się frustracja, rozgoryczenie i głębokie poczucie niesprawiedliwości. Jung wierzył, że cień, ta ciemna strona psychiki, zawierająca tłumione impulsy, niewyrażoną złość i wypierane pragnienia, rośnie w sposób niebezpieczny, gdy go ignorujemy. Jeśli ktoś jest zawsze uprzejmy i dobroduszny, nie pozwalając sobie na powiedzenie nie, może stać się ofiarą wykorzystywania, utraty własnej wartości, a nawet poczucia, że jego istnienie jest bez znaczenia. Jung postrzegał to jako formę samooszukiwania. Twierdził, że wszyscy mamy w sobie ciemne aspekty, pierwiastki agresji, egoizmu i potrzeby siły, a ich wypieranie nie sprawia, że znikają. Wręcz przeciwnie, pojawiają się w wypaczonej formie, przejawiając się w nagłych wybuchach emocji, destrukcyjnej bierności lub nawet w psychosomatycznych dolegliwościach. Jung opracował koncepcję cienia, aby opisać ukryte i tłumione aspekty ludzkiej psychiki. Wszystko, co w sobie odrzucamy, nasze frustracje, zazdrość, gniew, zostaje zepchnięte do tego nieświadomego cienia. Problem pojawia się, gdy ktoś próbuje być wyłącznie dobry.
Taka osoba tłumi kluczowe elementy własnej siły i asertywności. Jednak cień nie znika. Ujawnia się w zakamuflowanej formie, na przykład poprzez skrajną bierność, subtelną manipulację lub nagłe, niekontrolowane wybuchy złości. Rada Junga dla dobrych ludzi brzmi: przestańcie uciekać przed własnym cieniem. Aby naprawdę być dobrym, trzeba być pełnym. A żeby być pełnym, należy uznać i zintegrować swoją ciemną stronę, zamiast udawać, że nie istnieje. To oznacza uświadomienie sobie momentów, w których odczuwamy gniew, przyznanie się do pragnienia władzy lub frustracji wynikającej z niewdzięczności innych. Nie po to, by działać destrukcyjnie, ale aby świadomie włączyć tę energię w swoją osobowość. Osoby, które zaprzeczają swojemu cieniowi, często stają się łatwym celem dla emocjonalnych nadużyć i toksycznych relacji. Przyciągają ludzi, którzy wykorzystują ich dobroć, ponieważ ich własna słabość uniemożliwia im wyznaczanie granic. Ci, którzy uparcie chcą być tylko dobrzy, często popadają w rozgoryczenie, ponieważ ich dobroć nie jest doceniana ani odwzajemniana. Jung tłumaczył, że dzieje się tak, ponieważ w rzeczywistości kryje się za tym ukryte oczekiwanie, nieuświadomione pragnienie nagrody lub uznania, które, gdy pozostaje niespełnione, przekształca się w tłumioną złość. Dlatego widzimy dobrych ludzi, którzy nagle wybuchają gniewem lub stają się pasywno-agresywni. Tak długo tłumili swój cień, że nagromadzona energia w końcu wydostaje się w destrukcyjny sposób. Jednak istnieje wyjście – integracja cienia. Jung twierdził, że prawdziwa dojrzałość psychologiczna pojawia się wtedy, gdy uznajemy i akceptujemy swoją ciemną stronę, nie pozwalając jej jednak przejąć nad nami kontroli. Nie oznacza to stawania się osobą okrutną czy egoistyczną, ale znalezienie zdrowej równowagi między dobrocią a siłą. Prawdziwa rada Junga dla dobrych ludzi nie brzmi, by przestali być dobrzy, ale by przestali być tylko dobrzy, bo bez cienia dobroć staje się naiwna, krucha i podatna na zranienie. Jeśli zaprzeczanie swojemu cieniowi czyni cię słabym i podatnym na zranienie, to co właściwie oznacza jego integracja? Jung oferuje nam paradoksalną drogę. Aby być naprawdę dobrym, trzeba mieć zdolność do bycia złym. Nie oznacza to działania w sposób destrukcyjny, ale uznanie własnego potencjału do agresji, gniewu i ambicji i świadome ich ukierunkowanie. Wielu dobrych ludzi wierzy, że odrzucenie wszelkich przejawów zła czyni ich moralnie lepszymi. Ale Jung przypomina nam, że dobroć oparta na tłumieniu nie jest prawdziwa. Wręcz przeciwnie, jest sztuczna, utrzymywana przez strach przed własnym cieniem. Wyobraź sobie kogoś, kto za wszelką cenę unika konfliktów. Taka osoba uważa się za pokojową, ale w rzeczywistości może po prostu bać się swojej własnej agresji.
W głębi duszy lęka się, co by się stało, gdyby w końcu powiedziała nie, gdyby się postawiła lub jasno wyraziła swoje potrzeby. Ale prawdziwy spokój nie pochodzi z ucieczki. Pochodzi z odwagi zmierzenia się z własnym gniewem i nauczenia się, jak używać go mądrze. Pomyśl o wielkich przywódcach duchowych, takich jak Gandhi czy Martin Luther King junior Byli ludźmi niezwykle dobrymi, ale jednocześnie mieli w sobie ogromną siłę. Nie byli bierni, byli asertywni, nie unikali konfliktów, stawiali im czoła z inteligencją i determinacją. Na tym polega integracja cienia, świadomość własnej siły i wykorzystywanie jej w zrównoważony sposób. Osoba, która ignoruje swój cień, staje się idealnym celem dla manipulatorów. Emocjonalni drapieżcy bezbłędnie rozpoznają tych, którzy nie mają granic, którzy boją się powiedzieć nie i którzy zawsze stawiają innych ponad sobą. Carl Jung powiedziałby, że jeśli nie uznasz swojej własnej zdolności do manipulacji, inni zrobią to za ciebie i wykorzystają to przeciwko tobie. Nie oznacza to, że masz stać się manipulatorem, ale musisz być w stanie dostrzegać gry władzy, rozpoznawać kłamstwa i bronić się, gdy jest to konieczne. Osoba, która nie rozwija swojego cienia, może stać się ofiarą w toksycznych związkach, destrukcyjnych przyjaźniach i wyzyskujących środowiskach pracy. A co gorsza? Kiedy w końcu zdaje sobie sprawę, że była wykorzystywana, może poczuć ogromny gniew, ale nie wiedząc, jak sobie z nim poradzić, może skierować go przeciwko sobie, co prowadzi do poczucia winy, depresji lub lęku. Rozwiązanie? Akceptacja własnej ciemności, aby móc dostrzegać ciemność u innych. Jung nie prosi nas, byśmy porzucili dobroć. Prosi, byśmy ją wzmocnili. Prawdziwa dobroć nie jest słaba, jest potężna. Osoba naprawdę dobra to ta, która wybiera dobro, mimo że zna swoją własną ciemność. Wie, że mogłaby być okrutna, ale wybiera współczucie. Rozpoznaje swoje pragnienie władzy, ale używa go do tworzenia, a nie do niszczenia. Jeśli chcesz być dobrą osobą, ale nie chcesz być wykorzystywany, zacznij od tego. Uznaj swój gniew. Nie udawaj, że nie istnieje. Wykorzystaj go jako wskazówkę do zrozumienia własnych granic. Naucz się mówić nie. Nie masz obowiązku zadowalać wszystkich. Masz prawo do własnej przestrzeni. Poznaj mechanizmy manipulacji, nie po to, by je stosować, ale by się na nie nie nabierać. Bądź asertywny. Bycie dobrym nie oznacza bycia biernym. Możesz być jednocześnie uprzejmy i stanowczy. Zaakceptuj swój cień. Nie jest twoim wrogiem. Jest częścią ciebie. Jung daje nam mroczną, ale szczerą radę. Bądź zdolny do bycia niebezpiecznym. Tylko wtedy możesz być naprawdę dobry.
Wiele osób unika integracji swojego cienia, ponieważ postrzegają siebie jako dobrych i wierzą, że przyznanie się do negatywnych uczuć, takich jak gniew, zazdrość czy pragnienie kontroli, uczyniłoby je złymi. To klasyczna pułapka samooszukiwania, przed którą Jung wyraźnie ostrzegał. Im bardziej odmawiamy uznania swojego cienia, tym bardziej działa on w ukryciu, poza naszą świadomością i kontrolą. Historia jest pełna przykładów ludzi, którzy wierzyli w swoją moralną wyższość, ale ich cień znalazł destrukcyjny sposób, by się ujawnić. Przywódcy religijni, którzy głosili czystość, a prowadzili sekretny styl życia pełen ekscesów. Politycy, którzy mówili o sprawiedliwości, a byli napędzani chciwością i żądzą władzy. Osoby, które uważały się za zbyt dobre, by być zdolnymi do okrucieństwa, ale które pod presją dopuszczały się strasznych czynów. Dzieje się tak, ponieważ gdy wypieramy jakąś część siebie, ona nie znika, po prostu przybiera subtelniejsze, a często jeszcze bardziej niebezpieczne formy. Jeśli uważasz się za osobę niezdolną do agresji, możesz przejawiać ją w postaci pasywnej agresji. Jeśli wierzysz, że nigdy nikogo byś nie zmanipulował, możesz nieświadomie stosować manipulację poprzez wzbudzanie poczucia winy lub odgrywanie roli ofiary. Jeśli całkowicie odrzucasz pragnienie władzy, możesz stać się łatwą ofiarą dla tych, którzy to pragnienie akceptują i wykorzystują przeciwko tobie. Jung uczy nas, że prawdziwa dobroć nie polega na zaprzeczaniu swojej ciemności, lecz na jej świadomym rozpoznaniu i kontrolowaniu. Kluczem do rozwoju osobistego, według Junga, nie jest wybór między światłem a ciemnością, ale nauczenie się, jak je równoważyć. Wyobraź sobie mądrego wojownika. Nie szuka konfliktów bez potrzeby, ale też nie ucieka przed walką, gdy jest ona konieczna. Zna swoją zdolność do wyrządzenia krzywdy, ale wybiera, by używać jej jedynie w obronie tego, co cenne. Nie jest ani naiwny, ani okrutny. Jest silny i współczujący. To właśnie jungiański ideał zintegrowanej jednostki. Kogoś, kto wie, że mógłby być okrutny, ale wybiera życzliwość. Kto mógłby być brutalny, ale wybiera pokój. Kto zna swoją ambicję, ale nie pozwala, by go zdeprawowała. Tacy ludzie nie są łatwym celem dla manipulatorów, ponieważ nie boją się powiedzieć nie, nie są wykorzystywani, bo znają swoją wartość i nie są naiwni, bo rozumieją, że zło istnieje, zarówno w świecie, jak i w nich samych. Taka równowaga to prawdziwa dojrzałość psychologiczna. Jeśli jest jedna główna rada, jaką Jung dałby dobrym ludziom, to ta. Przestańcie próbować być doskonali i zacznijcie być pełni.
Dążenie do moralnej czystości to iluzja i pułapka. Nikt nie jest w stu procentach dobry ani w stu procentach zły. Każdy nosi w sobie zarówno światło, jak i cień. Nie chodzi o to, by wyeliminować jedną stronę, lecz by nauczyć się żyć w harmonii z obiema. Prawdziwa dobroć nie pochodzi z tłumienia ciemności, ale z jej akceptacji i integracji. Jeśli chcesz być dobrym człowiekiem, ale nie chcesz być słaby, naucz się rozpoznawać własną ciemność. Jeśli chcesz być sprawiedliwy, zrozum swój własny potencjał do niesprawiedliwości. Jeśli chcesz być współczujący, uświadom sobie, że jesteś również zdolny do okrucieństwa, bo tylko ten, kto zna swój cień, może naprawdę wybrać światło. Carl Jung nie chciał, abyśmy stali się dobrymi ludźmi w powierzchownym znaczeniu tego słowa. Chciał, abyśmy stali się ludźmi kompletnymi. Uczy nas, że prawdziwa dobroć nie wynika z zaprzeczania własnej ciemności, ale z odwagi, by się z nią zmierzyć. Więc jeśli uważasz się za dobrą osobę, zadaj sobie kilka pytań. Czy naprawdę jesteś dobry, czy po prostu boisz się własnej agresji? Czy jesteś hojny, bo chcesz pomagać, czy dlatego, że boisz się odrzucenia? Czy unikasz konfliktów, bo kochasz pokój, czy dlatego, że lękasz się własnego gniewu? Droga Junga nie jest wygodna. Wymaga spojrzenia w głąb siebie i zmierzenia się z tymi częściami, które wolałbyś wyprzeć. Ale to jedyna droga do prawdziwej siły, autentyczności i wolności. Bo ostatecznie nie chodzi o to, czy jesteś dobry, czy zły. Chodzi o to, by być pełnym. I na koniec, jeśli ten temat dał ci do myślenia i skłonił do refleksji nad własnym cieniem, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy kiedykolwiek bycie zbyt dobrym wpędziło cię w trudne sytuacje? Jak sobie z tym radzisz? Sprawdź także playlistę przypiętą w komentarzu. Znajdziesz tam więcej filmów, które pomogą ci lepiej zrozumieć psychologię Junga i zastosować jego koncepcję w życiu. Jeśli podobał ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał po więcej głębokich refleksji. Do zobaczenia następnym razem.